Siema widzowie. Dzisiaj pamiętacie, jak budowaliśmy Flamaster? Takie rolki nie były na YouTubie akurat, ale też w tym zestawie to dostałem pod buta i choinka. A, znaczy ananas. To jest moja choinka. Dzisiaj ją kupiliśmy. Dobra, zaczynamy budować. Dzisiaj będzie kosmita budowany. To najpierw takie coś bierzemy i łączymy z takim cośkiem od dwa razy to, takie cudo. Czekajcie, chwilę. O, mam. Dajemy tutaj. Na razie tak mamy. Następna strona. Taki cosiek łączymy, żeby się nie odczepiało, jest pokazane, mi się zdaje. I dwa takie cośki. Już zaczynamy głowę tego kosmity powoli. Tutaj tak mamy przodem, to tutaj jeszcze nic nie ma. I siup. I siup. Teraz tak je bierzemy i przyczepiamy je tutaj. Następna minka. Tutaj. Siup. Tak na razie mamy. Dwa takie cośki, pewnie one na oko będą. Na razie tak nam wychodzi. Teraz to dajemy o tutaj. Następna strona. Będziemy teraz tutaj, o tutaj, takie dwa zaokrąglenie głowy już robimy. Opsa, opsa. Oczy takie. Tak się prezentuje. A, jeszcze to nie koniec. Przepraszam. Dobra. To się przekrzywia? Tak, to się...
Czekajcie, bo to skomplikowane jest do włożenia. Siup. I drugie. Siup. Mamy takie coś. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zasubskrybujcie kanał RK Team. To nara!